M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, M M A bądź na bieżąco, Wojciech Sobierajski, witam cię bardzo serdecznie.
Siema, witam, tylko zwycięstwo.
Słuchaj, zapytam się ciebie o coś w nawiązaniu do naszego dzisiejszego śniadania. Czy jesteś w strachu?
Nie jestem w strachu, ale jestem z respektem do rywala, bo wiem, że Boro ma dużo większe doświadczenie ode mnie. On ma stoczonych ponad dwadzieścia walk, o czym mało ludzi wie, że on w Anglii walczył tak jakby zawodowo i w różnych formułach, i M M A, i K jeden, i boks.
Mhm.
Jest dodatkowo cięższy ode mnie prawie dziesięć kilogramów i ma zdecydowaną przewagę doświadczenia, więc to jest bardzo trudna walka dla mnie.
Mhm. Powiem tylko ludziom, o co chodzi, bo dzisiaj na śniadaniu byliśmy razem z Lizakiem, z Wojtkiem, z Wielkim Bu i Lizak cały czas moglował Wojtka, czy jest w strachu, i jak ktoś przychodzi na śniadanie, to cały czas się pytał kogoś, czy jest w strachu. Ale do ciebie to się w ogóle dzisiaj przyczepił strasznie, chyba walki chce z tobą.
To Liza, Lizaczenko, Lizaczenko, nie ta waga, ile on waży? sześćdziesiąt siedem, ja osiemdziesiąt trzy.
No to są freak fighty, wiesz o, wiesz o tym, że tutaj ty chcesz walczyć z gośćmi sto trzydzieści kilo, nie? Tutaj twój potencjalny rywal stoi.
Mogło być.
Bestia, no.
Bestia jest oczywiście, ja chciałem walczyć z jego byłym rywalem, czyli z Krzysztofem Radzikowskim, ale Radzik finalnie odmówił tej walki, nie chciał.
A nie zgodził się chyba z...
Z Bestią jak najbardziej z chęcią bym zawalczył w formule M M A.
Mhm. A jak dzisiaj ocenisz, tak się zaprezentował na media treningu?
No to jest media trening, ja to ja też tutaj tylko, wiecie, macham sobie rękami na odwal się, walka pokazuje wszystko. Bestia ma bilans trzy zero, więc w walce jest mocny.
O, długo go nie było z nami, nie?
Ciekawe, w jakiej formie wrócił.
Mhm. Ale kręciłyby cię na pewno takie pojedynki z takimi ludźmi wielkimi, co?
No zdecydowanie myślę, że w stójce miałbym przewagę z Bestią, jestem od niego wyższy, szybszy, w boksie pewnie mam lepszą technikę, ale jakbym mnie złapał, zdaję sobie sprawę, że byłoby mega ciężko się wyrwać, no to jest jednak taka przewaga siły i masy, że dopóki by mnie nie złapał, to miał szansę.
A jak u ciebie to właśnie wygląda z tym parterem, z tymi zapasami? No bo jesteś e, pięściarzem, nie wiem, czy byłeś zawodowym, czy byłeś e, amatorskim pięściarzem?
Byłem amatorskim, miałem ponad sto walk stoczonych, ale jeszcze jako amator.
Okej. Jak ci się przeszło z tej płaszczyzny typowo stójkowej, same łapy na te zapasy, na ten parter?
No wiecie co, ja nie chcę zdradzać swoich sekretów przed jutrzejszą walką, bo tak naprawdę jeszcze parteru w ogóle nie pokazałem.
Oczywiście, nie?
Pierwszą walkę z Hassanem miałem w M M A.
M M A, ale tam nie było w ogóle parteru.
No nie, co on mnie łapał, to ja wstawałem i tam nic nie pokazaliśmy. Może jutro będziecie mieli okazję zobaczyć, więc nie chcę nic, nic zdradzać póki co. Ale powiem, powiem tak, no przygotowania robiłem ze swoimi braćmi i oni ze mną wychodzą z narożnika i z nimi trenowałem.
Ale... Mhm.
No i mój ostatni sparring wyglądał tak, że robiłem dziesięć rund po trzy minuty, jedenastą rundę trzydzieści trzy minuty i sześciu rywali, którzy się zmieniali co minutę, więc ta forma jest.
trzydzieści minut.
Parterowa też myślę, że forma jest, ale jak to się sprawdzi na tle takiego zawodowca jak Boro, to się okaże jutro.
Bor, ty tak sparowałeś, a Boro miał taką walkę.
Dokładnie, no. Ja bardzo, bardzo sobie cenię jego umiejętności, wiem, że jest dobry i dlatego szykowałem się najmocniej ze wszystkich walk. Do walki z Szulim, który jest byłym zawodnikiem K S W, trenowałem tylko trzy tygodnie, bo wiedziałem, że w boksie sobie poradzę, ale z Boro naprawdę pocisnąłem osiem tygodni, dwa razy dziennie Najmocniejsze moje przygotowania.
Mhm. Mhm. Zobacz, jak dużo zmienia ta formuła tej walki. Na boks byłeś pewny, że wyjdziesz do gościa, który walczył w K S W, no jest wspaniałym zawodnikiem, a do gościa praktycznie no pół amatora, można powiedzieć, bo chyba stoczył kilka walk, z tego co wiem. Już w M M A już jest w ogóle inne podejście, już jest wie-, o wiele większy, wiesz, szacunek, respekt do, do takiego starcia w M M A.
Tak, no to jest czynnik decydujący, tak samo z Szulim, gdybym walczył w innej formule, chociażby K jeden, a już w ogóle M M A, no to bym tak samo mocno się szykował.
Już by było ciężko, nie?
Więc ja sobie zdaję z tego sprawę, że wygrałem z Szulim, bo tam była moja płaszczyzna. No a tutaj, tak jak mówię, szykowałem się na maksa, bo wiem, że to jest, wchodzę do świata Boro.
Mhm.
Jego warunki, jego przewaga wagi, jego doświadczenia, więc wchodzę do jego świata, ale wchodzę tam w jednym celu.
Mhm.
Na cztery zero rekord zbudować.
No już by wtedy ładnie to wyglądało, cztery zero.
Mało kto ma taki, co?
Mhm.
Xayoo chyba ma teraz pięć zero po wygraniu z Lwem,
No, tylko wiesz, no też Xayoo na przykład nie ma na rozkładzie Grzegorza Szulakowskiego, nie?
ale ma Daro Lwa.
Ale ma Daro Lwa, oczywiście, że tak. Y, dlaczego ty ogólnie się przygotowujesz z braćmi y, sam na swój, tak jakby rachunek w swoim tam chyba y, na strychu u siebie, tak? A nie w gymie.
Tak, tak, tak. No jakoś zaczęło się tak od walki z Szulim, gdzie wiedziałem, że nie potrzebuję trenerów, bo moje doświadczenie z boksu, moja przeszłość wystarczy mi, żeby pokonać Szuliego i tak się stało. No i tak już teraz zostało. Kiedyś mnie w ogóle do tego skłoniło to, jak usłyszałem, że Dawid Załęcki w walce, co prawda ma jakiś tam narożnik, ale to są tylko jego przyjaciele i mają zakaz gadania, podpowiadania mu. I to mi się tak spodobało, że ja tak samo moim braciom powiedziałem, że możemy pogadać sobie o rybach albo co tam u nich, ale mają mi nic w narożniku nie gadać.
Mhm, tak. Mhm.
Bo to mi tak w walce tak naprawdę nic nie da. No ja tam, co ja wiem, to ja wiem, zrobię swoje i, i tak nie posłucham nikogo.
Kiedyś chyba była taka sytuacja, że Dawid walczył, ktoś do niego coś powiedział z narożnika, on do niego zamknij mordę, nic mi nie mów, nie?
Tak, tak, tak. Tak było, no.
Coś takiego. Czyli ty nie lubisz mieć nad sobą tak jakby trenera, kogoś, kto ci tak jakby mówi, co ty masz robić, jaki masz plan, tylko ty sobie sam chcesz to wyznaczać wszystko?
Myślę, że w przygotowaniach to oczywiście bardzo dużo pomaga, jeśli się uczysz tego, jakiejś dyscypliny, to to jest, wiadomo, nieoceniona pomoc. Ale w walce, w walce jednak wolę sam robić po swojemu, żeby i tak było wszystko na mnie. Zrobię dobrze, to moja zasługa, zrobię źle, to jest moja wina.
Mhm. To jak miałbyś jutro wytypować te starcie? Myślisz, że skończy się przed czasem, czy raczej będzie y, pełne, pełny dystans?
Myślę, że przed czasem ta walka się skończy.
Mhm. A już jakieś plany dalsze są?
Jest, yy, wyzwał mnie do walki Michał Matrix Królik z K S W.
A, to widziałem, no, to widziałem.
Przyjąłem jego zaproszenie do tańca. Walka w boksie na małe rękawice. Myślę, że bardzo fajna. On jest dwukrotnym mistrzem świata w K jeden, dwudziestodwukrotnym mistrzem Polski, ale widzę tam swoje szanse, bo jestem dużo wyższy. No jednak on ma metr sześćdziesiąt pięć, ile ty masz wzrostu?
Metr siedemdziesiąt dwa albo trzy.
No to on jest od ciebie, zobacz, jeszcze osiem centymetrów niższy.
No jest.
To jest bardzo ciężko podejść. Nawet się tu nie odsunę, bo wyjdę z kamery, ale jednak ten zasięg w boksie robi ogromną różnicę. Wiadomo, że w K jeden on by mnie bardzo zbił, ale w boksie widzę swoją szansę, a to on mnie wyzwał, więc walczymy na moich warunkach.
A oglądałeś ostatniego starcie na K S W Epic?
Widziałem, on...
O, bo widziałeś tego gościa, co z nim walczył?
Kurde, taki przeko, przekozak, że to masakra, naprawdę.
No Matrix jest też kotem, on zawsze takie fajne, emocjonujące walki daje, bo tak idzie, napieprza cały czas, żadnego punktowania, żadnego uciekania, tylko twarde wojny, więc chcę tej walki.
Hmm. Tylko tak sobie właśnie jak powiedziałeś o Matrixie, to sobie, oczywiście nie ujmując mu, bo też jest świetnym zawodnikiem, ale jak przypominam sobie o tej walce, o tym gościu, co z nim walczył, to naprawdę aż mam ciary, bo gość jest niesamowity. Słuchaj, no to co? Yy, ja życzę ci, żeby jutro dobry pojedynek był z Boro, żebyśmy też, no oczywiście widzowie się ukontentowali tym pojedynkiem, no i co, żeby się plany yy, po tym pojedynku może twoje spełniały. Dzięki bardzo.
Dzięki, pozdrawiam, tylko zwycięstwo.